Neviim Rishonim Shofetim. Księga Sędziów, rozdział pierwszy, jeden. I stało się po śmierci Jozuego, iż zapytali się synowie Jezraela Jahwe, mówiąc: któż z nas wyruszy pierwszy przeciw Kananitom, aby uderzyć na nich? Dwa. I rzekł Jahwe: Juda wyruszy, oto podam kraj w moc jego. Trzy. Juda wszakże rzekł do brata swego Szymeona: wyrusz ze mną do udziału mojego, abyśmy razem na Kananejczyków uderzyli, po czym wyruszę i ja z tobą do udziału twojego. I tak poszedł z nim Szymeon. Cztery. Wyruszył wtedy Juda i podał Jahwe Kananejczyków i Peryzyjczyków w moc ich, tak, że pobili ich Bezek dziesięć tysięcy ludzi. Pięć. I zetknęli się z Adonibezekiem pod Bezek i uderzyli nań i pobili Kananejczyków i Peryzyjczyków. Sześć. Adonibezek zaś ratował się ucieczką. Puścili się tedy w pogoń za nim, a ująwszy go, poucinali mu wielkie palce u rąk i u nóg. Siedem. I rzekł Adonibezek: siedemdziesięciu królów z poucinanymi wielkimi palcami zbierało okruszyny pod stołem moim. Jakom czynił, tak odpłacił mi Elohim. Po czym sprowadzili go do Jerozolimy i umarł tamże. Osiem. Judejczycy bowiem uderzyli byli na Jerozolimę i zdobyli ją i porazili ostrzem miecza i oddali miasto na pastwę ognia. Dziewięć. Po czym pociągnęli synowie Judy, by uderzyć na Kananejczyków osiadłych po górach i w krainie południowej i w nizinie. Dziesięć. I zwrócił się Juda przeciw Kananejczykom osiadłym w Hebronie. Miano zaś Hebronu było przedtem Kirjat Arba. I pokonali Szeszaja, Achimana i Ta- Talmaja. Jedenaście. Stamtąd zwrócił się przeciw mieszkańcom Debiru. Miano zaś Debiru było przedtem Kirjat Sefer. Dwanaście. I wyrzekł Kaleb: kto by pokonał Kirjat Sefer, a zdobył je, temu oddam córkę moją, Achsę za żonę.
trzynaście. I zdobył je Otniel, syn Kenaza, młodszy brat Kaleba, i oddał mu córkę swą Achsę za żonę. czternaście. I stało się, gdy się doń sprowadzała, że nakłoniła go, aby uprosił od ojca jakieś pole. Potem ześlizgnęła się z osła, a gdy się Kaleb jej zapytał, co ci jest, piętnaście. Odpowiedziała: darujże mi upominek pożegnalny, ponieważ wydałeś mnie do ziemi zeschłej, dajże mi tedy źródła wód. I tak oddał jej Kaleb źródła na wyżynie i źródła w nizinie. szesnaście. A synowie Keniego, szwagra Mojżesza, wyruszyli byli wraz z Judejczykami z miasta Palmowego do pustyni judzkiej, położonej na południe Aradu, i poszli tam i osiedli przy, przy ludzie kenickim. siedemnaście. Juda zaś pociągnął wraz z bratem swym Szymeonem i pokonali Kananejczyków osiadłych w Cefach i podali je zaklęciu. Przeto nazwano imię miasta tego Horma. osiemnaście. Po czem zdobył Juda Gazę i dziedzinę ję, Aszkalon i dziedzinę jego, i Ekron i dziedzinę jego. dziewiętnaście. I był Jahwe z Judą, tak że wziął krainę górską w posiadanie. Mieszkańców jednak doliny nie można było wypędzić, posiadali bowiem wojenne wozy żelazne. dwadzieścia. I oddali Kalebowi Hebron, jako polecił był Mojżesz, skąd wypędził dził trzech potomków Enaka. dwadzieścia jeden. Wszakże Jebusytów, mieszkańców Jerozolimy, nie mogli synowie Beniamina wypędzić. I tak pozostali Jebusyci przy synach Beniamina w Jerozolimie aż po dziś dzień. dwadzieścia dwa. Ci też z domu Józefa wyruszyli ze swej strony ku Betelowi, a był Jahwe z nimi. dwadzieścia trzy. I kazali ci z domu Józefa wypatrzeć Betel. Imię zaś miasta tego było przedtem Lud.
dwadzieścia cztery. A ujrzawszy trzymający straż człowieka, wychodzącego z miasta, rzekli doń: wskaż, że nam najwygodniejsze wnieść do miasta, a wyświadczym ci łaskę. dwadzieścia pięć. Wskazał im wtedy wnieść do miasta i porazili to miasto ostrzem miecza. Człowieka zaś onego i całą rodzinę jego puścili wolno. dwadzieścia sześć. Po czym udał się ów człowiek do ziemi hitejskiej i zbudował miasto i nadał mu miano Luz. Takie jest miano jego aż po dzień dzisiejszy. dwadzieścia siedem. Nie wypędził też Manasze mieszkańców Beth-Szean i osad jego przyległych, ani mieszkańców Tanachu i osad jego przyległych, ani mieszkańców Doru i osad, osad jego przyległych, ani mieszkańców Ibleamu i osad jego przyległych, ani mieszkańców Megidda i osad jego przyległych. I tak udało się Kananejczykom utrzymać w tej okolicy. dwadzieścia osiem. Gdy jednak wzmógł się Jeszael, uczynił Kananejczyków hołdownikami, wypędzić wszakże ich nie zdołał. dwadzieścia dziewięć. Efraim też nie wypędził Kananejczyków osiadłych w Gezer. I tak utrzymali się Kananejczycy w pośrodku jego w Gezer. trzydzieści. Zebulun nie wypędził mieszkańców Kitronu i mieszkańców Nahalolu. I tak utrzymali się Kananejczycy w pośrodku jego, który ich jednak w końcu hołdownikami uczynił. trzydzieści jeden. Aszer nie wypędził mieszkańców Akko ani mieszkańców Sydonu, następnie Achlabu, Achzybu, Achleby, Afiku i Rechobu. trzydzieści dwa. I tak osiedli Aszerydzi pośród Kananejczyków zamieszkałych w kraju, ponieważ wypędzić ich nie mogli. trzydzieści trzy. Naftali nie wypędził mieszkańców Beth-Szemeszu, ani mieszkańców Beth-Anatu. I tak osiadł on pośród Kananejczyków zamieszkałych w kraju. Wszakże mieszkańcy Beth-Szemeszu, Beth-Anatu stali się ich hołdownikami. trzydzieści cztery. Emorejczycy zaś wyparli synów Dana ku wzgórzu i nie pozwolili im wstąpić na nizinę.
trzydzieści pięć. I tak udało się Emorejczykom utrzymać w Har-Heres, w Ajalonie i w Szaalbim. Gdy się jednak wzmogła moc domu Józefa, stali się hołdownikami. trzydzieści sześć. Dziedzina zaś Emorejczyka rozciągała się od stopni niedźwiadków, począwszy od Sela i wyżej w górę.